Cześć! Dzisiaj filmik, który mam nadzieję przyda się tym z Was, którzy bawią się w ewolucję kart. Otóż można przyspieszyć sobie ten proceder znacznie, robiąc dwie naraz. Jak widzicie, tutaj Pedro Neto ma to zielone kółeczko w prawym dolnym rogu, co oznacza, że jest to karta z aktywną ewolucją. I dotychczas wydawało się, że można ewoluować karty tylko pojedynczo. Ale jeżeli wrzucimy sobie dwie następne, tutaj Martiala i Lindelofa do składu, karty do ewolucji, no i mamy ukończonego Pedro Neto, to wyobraźcie sobie, można zrobić takiego gliczyka, który spowoduje, że będziemy mieli dwie aktywne ewolucje naraz. Tylko trzeba tak, tego Neto przesuniemy sobie na drugą pozycję i aktywną ewolucją, jak widzicie po tym ptaszku z lewej strony, jest teraz Martial. Neto jest gotowy do odebrania. No a na trzecim miejscu mamy pana Lindelofa. I co się wydarzy w momencie, kiedy ukończymy ewolucję Pedro Neto? Otóż odbieramy sobie Portugalczyka. No i ta ewolucja została ukończona, jak widzicie, więc karta znika, a na jej miejsce wskoczył Lindelof i jak widzicie, mamy dwie karty w tej chwili z aktywną ewolucją, no więc będzie można za jednym zamachem sobie rozwijać obu tych zawodników. Przejdźmy jeszcze do składu, żeby się upewnić, czy obie mają, no i obie mają tak zielone kółeczko, także tą metodą, grając jeden mecz Squad Battles, rozwiniemy za jednym zamachem i Martiala, i Lindelofa. Ważne jest tylko, żebyście nie odebrali za szybko ewolucji gotowej już karty, wykupili sobie dwie inne i zrobili to dokładnie, co Wam pokazałem. Dzięki temu proces ewoluowania będzie znacznie szybszy, łatwiejszy i przyjemniejszy. Nie będziecie musieli grać dziesiątek meczów dodatkowo w Squad Battles. No zostawcie proszę łapkę w górę pod filmem, komentarze, jeżeli czegoś nie rozumiecie, aczkolwiek mam nadzieję, że wyjaśniłem to wszystko dosyć jasno. No i subika, jeżeli jeszcze nie subujecie kanału, bo jak widzicie, od czasu do czasu można na nim znaleźć także dość przydatne porady. A na dziś to już wszystko. Trzymajcie się. Na razie.